Dostałem właśnie umowę, którą za chwilę będę czytał i którą być może niebawem podpiszę. Ta umowa to coś zupełnie nowego, czego jeszcze u mnie nie było. To jest tak naprawdę pewien nowy rozdział w moim działaniu internetowym. Z jednej strony to będzie coś nowego, a z drugiej strony podpisując tę umowę będę musiał zamknąć coś, co budowałem przez ostatnich kilka lat i co na pewno było pewnym marzeniem. Więc duża rzecz przede mną. Ale doszedłem ostatnio do wniosku, że przyszedł moment, kiedy muszę podjąć po prostu twardą decyzję, co dalej z pewnymi moimi działaniami, no bo tak jak teraz być, to być nie może, bo coś mi tutaj nie działa. Za chwilę Wam to do końca wyjaśnię. Ale czy są tutaj osoby, które e, oglądają ten kanał od początku? Bo myślę, że Wy, oglądając ten materiał, zrozumiecie to najlepiej. Ale nawet osoby, które są tutaj od niedawna, to teraz jest okazja, żeby poznać pigułkę, jak to wszystko się rozwijało.
Cześć, ja nazywam się Damian Bugański i stworzyłem kanał Człowieku Rusz się po to, aby dzielić się z Wami praktycznym podejściem do treningu i do odżywiania w takim całościowym, wielopłaszczyznowym ujęciu. Chciałbym, abyście dzięki temu kanałowi dowiedzieli się, jak poprawić swoją sprawność, jak zbudować formę na lata, a nie na lato.
Początki tego kanału były takie, że nagrywałem wszystko samodzielnie, montowałem samodzielnie, a żeby coś nagrać, to prosiłem żonę, żeby na chwilę wzięła dzieci na plac zabaw, żebym mógł się rozłożyć w mieszkaniu z aparatem i kamerą. Zwykle od szóstej rano prowadziłem treningi personalne na sali, a potem trenowałem i nagrywałem materiały, które wieczorami montowałem. Sporo pracy. Pracy, żeby to wszystko rozhulać, oczywiście było bardzo dużo, ale na początku sprawiało mi to tak dużo frajdy i dawało tak dużo satysfakcji i to wszystko było połączone z moimi zerowymi oczekiwaniami, bo tak naprawdę robiłem to dla radochy i dla takiego procesu twórczego, że chciałem to robić, robiłem i stopniowo, stopniowo zaczęło coś wychodzić, zaczęła się pojawiać pierwsza publiczność, zaczęło się zgłaszać do mnie więcej osób na treningi personalne właśnie, bo mnie znały z internetu. I mi w głowie zaczął się klarować pomysł, zaczął się pojawiać pomysł, jak to zrobić, żeby faktycznie może trochę z tego internetu uszczknąć dla siebie i wyjść poza takie ramy zwykłego trenera, który po prostu przychodzi, robi treningi personalne i wychodzi, sprzedaje swój czas za, za pieniądze, tylko żeby zrobić coś więcej, żeby zbudować markę osobistą, jak Ewa Chodakowska czy Jacek Wilczyński, czyli stać się kimś takim naprawdę, kto dużo wnosi, który kimś takim, kto sprawia, że dzięki jego działalności, nie wiem, społeczeństwo jest zdrowsze, sprawniejsze, ma lepsze samopoczucie i tak dalej.
I zaczął się pojawiać pomysł, no ale oczywiście to się też wiązało z tym, jak wokół tego zbudować jakiś biznes, żeby się tą wiedzą, którą się dzielę, jak na tym w jakiś sposób zarobić, żeby móc na przykład przestać prowadzić ciągle treningi personalne i móc wyjść dalej, zrobić coś więcej i tak dalej. No i ten pomysł oczywiście powstał i to wszystko się zaczęło dziać, a wy mogliście to w zasadzie na bieżąco oglądać. Człowieku rusz się, na której były moje programy treningowe online, czyli to, co robiłem z klientami, to jak rozwiązywałem ich problemy, czy to z sylwetką, czy z samopoczuciem, czy z bólem pleców i tak dalej, to po prostu opakowałem w produkt cyfrowy i zacząłem sprzedawać. I nawet szło nieźle.
<laughs> A gdzie masz młotek?
Później chciałem iść krok dalej, postanowiłem, że warto mieć swoją aplikację treningową, ale że mnie nie było stać na stworzenie własnej aplikacji treningowej wtedy, to dogadałem się z taką amerykańską firmą, która na bazie swojej aplikacji stworzyła mi aplikację moją, powiedzmy moją, yy, która znowu była takim krokiem do przodu, czymś więcej niż mieli inni, czymś lepszym, fajniejszym. I znowu teraz przyszedł na kolejny krok, ale to nie dzisiaj, dzisiaj nie o aplikacji, dzisiaj o, o kolejnej gałązce. W ogóle to muszę się iść przebrać, bo wróciłem z nagrań podcastu. Swoją drogą polecam drugi kanał, Człowieku rusz się podcast. Zapraszam tam do subskrybowania, tam rozmawiam z różnymi ciekawymi gośćmi. Przed chwilą dosłownie wróciłem z jednych z nagrań. Rozmawiam z Darkiem, który jest podróżnikiem, byłym kontrterrorystą i robi naprawdę odjechane rzeczy, jeśli chodzi o eksplorację świata i sporty ekstremalne, ale nieważne. Kolejną gałązką mojego internetowego biznesu były produkty fizyczne, czyli nie tylko cyfrowe, jakieś tam rzeczy online, tylko też produkty fizyczne. I miało to wynikać i wynikało głęboko z mojego serducha i, w to, i z tego, w co wierzyłem. Powstały koła gimnastyczne, które miały pozwolić Wam trenować w domu. Powstały paraletki treningowe, powstały gumy treningowe, jakieś mocowania do kół gimnastycznych, powstały butelki na wodę i na koniec powstały suplementy diety. Jak to wszystko szło? Szło nieźle, ale były też tego wszystkiego wady. Wady to w sumie jest złe słowo. Może bardziej były problemy, które nie do końca potrafiłem rozwiązać.
I w zasadzie to wszystko śmigało całkiem nieźle, bo produkty cyfrowe, wszystkie kursy online, aplikacje całkiem nieźle się sprzedawały. Zarobione pieniądze mogłem inwestować także właśnie w sprzęt fizyczny, butelki, koła gimnastyczne, gumy treningowe, mocowania sufitowe, własna linia suplementów. I teraz, gdy to już miałem, gdy wydałem na to pieniądze i to kupiłem, no to teraz trzeba było to zareklamować i sprzedać z jakimś zyskiem.
Pokażę wam coś fajnego, bo to jest teraz taki przełomowy moment, jeśli chodzi o działalność firmy Człowieku Rusz się, czy też po prostu kanału na YouTubie Człowieku Rusz się, bo dużo zmian. Zaraz opowiem. Dzięki. Dzięki za pomoc. Przyszły prezenty.
I teraz w momencie, gdy ktoś to kupował, ja miałem umowę z zewnętrznym magazynem, magazyn to wysyłał, więc na szczęście nie musiałem robić wysyłek samodzielnie, a mój mały zespół, z którym pracuję, obsługiwał klienta, tak to można powiedzieć, czyli ewentualne zwroty i tak dalej, i tak dalej. I działało to całkiem fajnie, ale doszedłem do takiego momentu, że żeby naprawdę wejść na jakiś wyższy poziom, żeby zrobić no, coś solidnego z tego, to musiałbym już budować dużą firmę. Zrobić duży zespół, zainwestować kupę kasy, nakupić kupę sprzętu i wtedy już wejść all in właśnie w tego typu sprawy. A branża bardzo mocno się zmieniła, bo ja na początku wyszedłem z założenia, że okej, będę robił tak, że będę kupował produkty w Polsce, będę robił to z polskimi podwykonawcami i będę to sprzedawał. Ale okazało się, że automatycznie, jeśli dorzuciłem swoją marżę, to to wszystko było dość drogie, a gdzie indziej było zwyczajnie taniej. Więc później stwierdziłem, że dobra, może tak jak wszyscy, poszukam tańszych podwykonawców gdzieś w Chinach. Przecież oni też robią świetne rzeczy, potrafią to zrobić naprawdę na wysokim poziomie, tylko kwestia oczywiście dobrać właściwy produkt. Ale co się okazało? Bardzo szybko się okazało, że cena, jaką ja dostanę za kupno, nie wiem, pięciuset czy tysiąc par kół gimnastycznych, ja będę musiał wydać na to jakąś kwotę, to w internecie wielkie podmioty i tak to sprzedają taniej, bo po prostu oni kupują hurtowo w dziesiątkach tysięcy sztuk i po prostu mają dużo lepszą cenę niż ja jestem w stanie wynegocjować i w zasadzie wyszło na to, że nie jestem w stanie konkurować ani ceną, ani jakością, ani niczym innym. No i co w takiej sytuacji zrobić? Był też pomysł, żeby stworzyć własną linię suplementów i wpadłem na genialny pomysł, żeby zacząć od przedtreningówek, co teraz dobrze wiem, że to nie był dobry pomysł, żeby ruszyć z przedtreningówkami. Nie dlatego, że to jest zły produkt, bo uważam, że był bardzo dobry, Ale dlatego, że ja po prostu sam nie używam zbyt często przedtreningówek. Robię to bardzo rzadko i w ogóle ciężko miałem z tym, żeby ten produkt w taki poprawny sposób promować, bo to nie wychodziło tak ze mnie, ze mnie, bo po prostu zwyczajnie tych przedtreningówek na co dzień nie używam, bo nie potrzebuję tego tak dużo. Ale nie wiem, czemu wpadłem na taki pomysł, że to będzie cudowny plan. No i tym sposobem powstał Rusz Skill, powstała Rusz Siła i powstał Rusz Tempo. Naprawdę dobre produkty, ale wtedy miałem okazję się zmierzyć z tym, jak wygląda yy, tworzenie suplementów, jak wygląda no w ogóle cały ten proces, jak wygląda późniejsza sprzedaż. Jest to bardzo trudny rynek. Ja po prostu zderzyłem się tutaj ze ścianą yy, i okazało się, że znowu tutaj, żeby to zrobić dobrze i żeby to zrobić na poważnie, no to trzeba tutaj mieć naprawdę łeb na karku i trzeba mocno zaryzykować, mocno zainwestować, a nie byłem na to gotów. I prawdę mówiąc, przyszła pora, żeby podjąć decyzję, czy buduję dużą firmę e-commerce i nastawiam się na sprzedaż produktów fizycznych, czy może jednak ucinam tą gałąź biznesu, skupiam się na tym, co idzie mi najlepiej, skupiam się na produktach cyfrowych i na mojej nowej aplikacji treningowej, a tutaj właśnie w tej dziedzinie produktów fizycznych robię dużą, dużą zmianę. I właśnie z tą zmianą wiąże się umowa, którą przed chwilą dostałem, którą za chwilę dokładnie przeczytam, przeanalizuję i być może podpiszę. Dobra, nie będę Was trzymał dalej w niepewności, tylko po prostu powiem, o co mi chodzi. Stwierdziłem, że zamykam całą swoją linię, jeśli chodzi o własne produkty, jeśli chodzi o własny sprzęt, jeśli chodzi o własne suplementy, bo po prostu nie jestem w stanie skupić się na tym w stu procentach i nie wyjdzie to tak dobrze, jak wyjść powinno. Ale żeby nie zostawiać takiej pustki, to stwierdziłem, że no wreszcie mogę otworzyć się na jakąś współpracę ambasadorską. Tych propozycji przez lata było wiele, ale ja odmawiałem. Była jedna, która czekała na półce, która cały czas gdzieś tam była aktywna i przyszła pora po rekomendacjach moich kolegów, po robieniu researchu na Instagramie, bo też was pytałem o to, jaką markę suplementacyjną i z odzieżą sportową uważacie za godną polecenia. No i podjąłem decyzję, no i, no i co? No pora rozpocząć nowy rozdział. I tym sposobem oficjalnie od sierpnia zostałem ambasadorem marki GymBeam. To jest. Dla tych osób, które nie wiedzą, GymBeam to firma, która sprzedaje w zasadzie przeróżne produkty do, dla ludzi aktywnych. Mają zarówno suplementy, bardzo szeroki wybór, zarówno typowe suplementy takie jak stosują ludzie, którzy trenują na siłowni, ale też mają masę produktów typowo prozdrowotnych, których zresztą tutaj troszeczkę jest. Mają swoją odzież sportową, mają akcesoria treningowe do treningu w domu, mają koła gimnastyczne, paraletki, czyli wszystko co potrzebne do kalisteniki. Mają też sprzęt bardziej siłowy, można sobie stworzyć u nich swoją własną domową siłownię.
W zasadzie można powiedzieć, mają wszystko, mają to naprawdę, robią to na wysokim poziomie. No i cóż, będę teraz, y, będę teraz ich, powiedzmy, przedstawicielem i będę używał ich produktów. A jeśli chodzi o Was, to nie będzie tak, że będę po prostu cały czas mówił, że to są jedyne najlepsze suplementy na świecie i kupujcie tylko tam i tylko z moim kodem rabatowym, bo wtedy będą najlepsze efekty. Nie, będę Wam przedstawiał porcję wiedzy tego, jak faktycznie można ich produktów używać, żeby to miało sens. Co warto, co nie warto, będę pokazywał, co ja stosuję na sobie. Pewnie ich odzież będziecie widzieli na wielu moich filmach. Oni przez swoją działalność będą wspierać moją działalność, ja się będę mógł rozwijać, będę mógł realizować swoje rzeczy, będę na tym po prostu zarabiał, Wam będę promował to, co uważam za naprawdę sensowne i mam nadzieję, że ta podróż będzie sobie trwać i zarówno firma GymBeam, jak i ja, ale przede wszystkim Wy będziecie zadowoleni. Tym bardziej, że w zasadzie taką paczkę jak tutaj będę dostawał co miesiąc i przecież prawdopodobnie nie przejem tego wszystkiego ja, więc stwierdziłem, że będę robił różnego rodzaju konkursy i będziecie mogli wygrywać te produkty, tak żebyście mogli sobie przetestować, czy to jakieś białko, czy kreatynę, czy jakieś inne rzeczy. Myślę, że też skorzystacie na tym, że jestem ich ambasadorem.
Właśnie tu razem z Barteczkiem odbieramy naszą furę. Bartuś?
Dzień dobry.
Odbieramy furę na naszą wyprawę i już jutro ruszamy. Piękna wyprawa, czterysta pięćdziesiąt kilometrów Świnoujście Hel. Ku przygodzie. Ładnie, nie?
Fajnie.
Bardzo jest ładnie. Ale ja jadę za Andrzejem i mam tunel aerodynamiczny z w ogóle zero w ogóle tego powietrza. Czuję się jak w jakimś tunelu.
To dzięki moim motylom. Kurczę, czuję wiatr we włosach.
Kozacko!
To jest tak zwana aktywna reinkarnacja.
Kurde. Uwaga, jest krzyła! O! Z sakwami byłoby ciężko. Ja pierniczę.
Mam też w planie, zobaczymy jak to wyjdzie, żeby na moim nowym portalu treningowym, który się pojawił, będzie portal treningowy i aplikacja treningowa mobilna, naprawdę będą zaawansowane i nowoczesne i chciałbym, żeby tam również była opcja, że na przykład ktoś robi trening, potrzebuje do tego treningu gumy, albo jakąś piłkę gimnastyczną, albo nie wiem, koła gimnastyczne. Ja tego nie mam u siebie już w ofercie, bo tego nie produkuję, ale będzie to można na przykład u mnie przez stronę kupić od GymBeama. Mam nadzieję, że nam się uda to dogadać, bo wtedy dla Was to będzie bardzo łatwe. No i po prostu wszyscy będą zadowoleni, nie? Dobra. Odzież. Zamawiałem sobie na czuja emeczkę, bo jakby nie wiedziałem, ja to jestem taki nieforemny, mam długi tułów, krótkie nogi, tu szeroki, tu szeroki, znaczy tu wąski, tu szeroki, więc w sumie nie wiedziałem, co wybrać, zwykle jest albo M, albo S, sprawdzam M. I to jest taka marka własna, która się nazywa Strix, marka własna premium GymBeama. Sprawdzamy, czy M K No i co myślisz, żonciu? Mameczka jak nic.
Nice.
Nice to meet you. Dobra, będzie się w niej fajnie nagrywało. Zobaczymy, przetestuję. No na razie dopiero co ubrałem, widzę, że spoko jest. A zobaczymy, co będzie. No nie będę teraz wychwalał, jak coś pierwszy raz ubieram, ale sprawdzimy, sprawdzimy. Dobra, generalnie to nie wiem, czy tak mogę, ale nie zamówiłem sobie wszystkiego dla siebie, bo zamówiłem też coś dla żony i zamówiłem też na przykład koszulkę dla syna na W F. Taką białą eseczkę. To jest męska eska, ale to jest...
To jest męska eska?
Tak, ale bawełniana i... No i myślę, że będzie mu siedziała, pięknie mu będzie siedziała na W F-ie i się sprawdzi. Taka o, małe logo, więc fajnie. Perfekto. Dobra, koszulka numer dwa, również czarna, z również marki Strix. I ona jest taka cięższa, elastyczna. Mm. Taka. Nie no, jest. Powiem ci spoko, chodź dotknij. Patrz, bo jest taka, wiesz, długa, nie lubię takich krótkich, patrz, fajna. Hmm?
No fajnie.
<laughs> Ej, no spoko. Jesteśmy na Pomorzu, trasa Świnoujście-Hel. Jedziemy czterysta pięćdziesiąt kilometrów na rowerach. Piękna, piękna przygoda. No i co, wy będziecie mogli to zobaczyć w kolejnym odcinku. I tyle, do zobaczenia.